Zapraszam wszystkie osoby spod znaku bliźniąt na czytanie miesięczne na czerwiec 2025 roku. Zobaczymy najpierw, jakie przesłanie dla Was w tym miesiącu. Przesłanie. I mamy kartę czakry. To czakra trzeciego oka. To światło to karta, która mówi widzę, tak? To jest przede wszystkim intuicja i wyższy poziom świadomości, połączenie z waszym centrum energetycznym, tak? Tu przede wszystkim ważne jest to, co czujecie wewnętrznie, praca nad intuicją, nad zrównoważeniem, aby wszystko było w zgodzie z wami i utrzymanie pewnej harmonii w życiu. Zobaczmy, jaka energia tego miesiąca dla Was. Mamy 6 kielichów. Mamy kartę głupca i kartę rydwanu. W tym miesiącu mogą być dla Was ważne wspomnienia osoby albo sytuacji z przeszłości, które być może mają wpływ na Wasze teraźniejsze decyzje. Możecie odczuwać tutaj tęsknotę za czymś znanym, komfortowym albo też emocjonalnie bezpiecznym. To również może być czas, kiedy warto coś sobie przebaczyć albo też uporządkować pewne emocje związane z dawnymi relacjami. Energia tej karty to przede wszystkim taka emocjonalność i refleksyjność, przy czym nie chodzi tu o powrót do przeszłości, ale o wyciągnięcie aby z niej wniosków.
W karcie głupca mamy nowy początek, podejmowanie ryzyka i działanie z odwagą. Głupiec tutaj wskazuje, że nie wszystko da się zaplanować. Potrzebne będzie pewne zaufanie do siebie i zaufanie do swoich działań, do życia. To karta świeżości, eksperymentowania, wyjścia z jakichś utartych schematów. Może się pojawić jakaś okazja, by zacząć coś od zera lub ruszyć w jakimś nowym kierunku, mimo że może być dużo niepewności. Będzie wymagało to takiej wewnętrznej gotowości do porzucenia jakby tych przeszłości, porzucenia przeszłych też jakichś ograniczeń. Rydwan to karta determinacji i ukierunkowania swoich działań. Wskazuje konieczność na przejęcie sterów, wyznaczenie sobie konkretnych celów i działań. Być może zostaniecie zmuszeni do podejmowania szybkich decyzji, dlatego będzie ważna tutaj jasność i dyscyplina. To również karta zwycięstwa, ale tylko wtedy, gdy emocje zostaną opanowane, a kierunek nowej drogi będzie jasno określony. Więc z jednej strony macie tutaj powrót do wspomnień, emocji jakichś z przeszłości, ale wskazuje to na pewien sentyment. Jednocześnie jest otwarcie się na to, żeby odważnie rozpocząć coś nowego. No i pojawia się silna potrzeba działania, przejęcia kontroli i pójścia z czymś naprzód. Więc warto w tym czasie jakby zintegrować tą przeszłość z przyszłością, nie wracać do dawnych schematów, ale wykorzystać to, co nauczyliśmy się w tym czasie i ruszyć w nową drogę z większą pewnością siebie. Zobaczmy, co w miłości i w relacjach. Co w miłości i w relacjach. Mamy króla buław, kartę króla pentakli i ósemkę mieczy.
W relacjach mamy tu przede wszystkim osobę o silnej osobowości, dominującą, zdecydowaną, pełną pasji i pewności siebie. Może to oznaczać osobę, która lubi mieć kontrolę, działa impulsywnie, no ale jest też bardzo charyzmatyczna. W kontekście związku to ktoś, kto inspiruje i pociąga, ale może być też trudny do ujarzmienia emocjonalnie, może reprezentować waszego aktualnego partnera lub też potencjalnego. Król monet to druga męska energia, bardzo stabilna, dojrzała, praktyczna i taka materialnie osadzona. Osoba ta kieruje się przede wszystkim rozsądkiem, szuka bezpieczeństwa i szuka lojalności. W zestawieniu z tym królem buław może wskazywać na dylemat pomiędzy pasją a bezpieczeństwem, albo może oznaczać obecność dwóch różnych wpływów, dwóch mężczyzn lub też dwóch podejść, dwóch oczekiwań wobec relacji, tak? No i mamy ósemkę mieczy, która jest kartą ograniczenia i pewnego utknięcia. Wskazuje, że możecie czuć się uwięzieni bez jakiegoś wyjścia albo sparaliżowani emocjonalnie czy też mentalnie. Może to oznaczać pewien konflikt wewnętrzny, brak jakiejś jasności lub też niemożność dokonania wyboru i pójścia za głosem serca. Może ta karta wskazywać na taką presję, której nie widać z zewnątrz, no ale wy ją bardzo wyraźnie odczuwacie wewnętrznie. Więc tutaj w miłości możliwe, że jesteście rozdarci pomiędzy pewną namiętnością wobec kogoś, a stabilnością w związku. Możecie mieć do czynienia z relacją, w której partner pokazuje jakby dwa różne oblicza. Raz działa dynamicznie, a raz się wycofuje w taki pragmatyzm czy też chłód. Ósemka mieczy wskazuje, że niezależnie od tych zewnętrznych czynników, wasze jakby przekonania wewnętrzne i lęki mogą was blokować. Możecie czuć się tutaj zablokowani emocjonalnie lub też niezdolni do pewnego działania. Tutaj jest pewien taki emocjonalny konflikt, trudność jakby w wybraniu właściwego kierunku, no lub też w wybraniu tej właściwej osoby, tak? Zobaczmy, co w pracy i finansach.
Co w pracy i finansach? Tu mamy szóstkę buław, pustelnika i króla kielichów. Szóstka buław to karta uznania, sukcesu, osiągnięć wszelkich. Może oznaczać, że w pracy doświadczycie momentu takiego zwycięstwa. Być może zostaniecie zauważeni, docenieni za swoje działania. Możecie osiągnąć jakiś mały lub też większy cel zawodowy. To także karta prestiżu, awansu, poprawy własnego wizerunku lub też waszej reputacji. Karta pustelnika może mówić o tym, że w tym miesiącu podejmujecie się bardzo takiej samodzielnej pracy, samotnej być może pracy, też introspekcji i pewnej refleksji. Wskazuje na czas, w którym możecie działać w odosobnieniu, analizujecie swoją ścieżkę zawodową albo szukacie takiego głębszego sensu w tym, co robicie. Możecie odsunąć się od zespołu, mieć potrzebę pracy w ciszy lub <clears throat> potrzebę czasu na przemyślenie dalszych kroków. Może to karta ta oznaczać też konsultacje z jakimś mentorem, no albo też dogłębne, samodzielne studiowanie jakiegoś tematu. Król kielichów w pracy reprezentuje przede wszystkim opanowanie emocjonalne. Może to być osoba, z którą macie do czynienia, przełożony, klient, no albo możecie to być wy sami w roli osoby, która musi zarządzać tymi emocjami, być dyplomatyczna, w sposób też właśnie taki zrównoważony, rozwiązywać wszelkie konflikty, czy też wspierać inne osoby. To również może być wskazówka, by zachować empatię, spokój we wszelkich decyzjach zawodowych, nawet jeżeli sytuacja będzie wymagała takiej twardej postawy. Więc tutaj w miejscu pracy przede wszystkim pokazuje się, że otrzymacie jakieś uznanie, zostanie zauważona wasza praca, Ale jakby dalszy rozwój będzie wymagał tutaj skupienia i pewnej refleksji. Król kielichów wskazuje na zarządzanie emocjami i relacjami w pracy, który będzie bardzo ważny. Możecie tutaj pełnić rolę takiego mentora, osoby, która ma ogromną wiedzę i doświadczenie i która może być wsparciem dla innych osób. Możecie być liderem dla innych osób. Możliwe, że ten sukces nie będzie taki natychmiastowy, bo pustelnik opóźnia pewne rzeczy i każe się zastanowić, więc może najpierw przyjdzie takie wewnętrzne uznanie swojej wiedzy, swojego doświadczenia, zanim ono wypłynie na zewnątrz. Zobaczmy, jakie jest wyzwanie dla Was w tym miesiącu. Jakie jest Wasze wyzwanie? I mamy trójkę mieczy, dziesiątkę mieczy i królową denarów. Przepraszam. Trójka mieczy to karta rozczarowania, bólu emocjonalnego, żalu albo jakiejś trudnej prawdy. Więc jako wyzwanie wskazuje tu na konfrontację z czymś, co może Was zaboleć. Może to być zawód emocjonalny, zdrada zaufania, rozczarowanie czy też zakończenie jakiejś iluzji. Może też sugerować, że nie dopuszczacie do siebie jeszcze pełnych emocji i unikacie być może zderzenia się z jakąś rzeczywistością. Dziesiątka mieczy natomiast mówi o jakimś całkowitym zakończeniu, wyczerpaniu się pewnych rzeczy. W połączeniu z trójką mieczy może tutaj tworzyć obraz jakiegoś kryzysu, którego nie da się już naprawić. Coś tutaj dobiegło końca i należy to uznać. Może to dotyczyć relacji czy sytuacji zawodowej lub jakiegoś wewnętrznego stanu psychicznego, na przykład wypalenia, tak? To może być trudny moment, ale jest on nieunikniony jakby, gdy gdy dociera do Was, że coś przestaje mieć jakby sens, tak, dalszego działania. Królowa monet natomiast może oznaczać konieczność zadbania o siebie, o swoje bezpieczeństwo, pomimo jakichś tutaj emocjonalnych strat. Może być trudność w zachowaniu tej stabilności, kiedy wokoło Was coś będzie dobiegało końca, więc wyzwaniem jest tutaj pogodzenie się z tymi, pogodzenie tych emocji z codziennymi jakby obowiązkami, czyli nadal musicie funkcjonować, nadal opiekować się innymi, mimo że wewnętrznie możecie czuć się w jakiejś tam rozsypce, tak? Więc waszym wyzwaniem będzie przede wszystkim przeżyć jakąś stratę, zaakceptować ją, zaakceptować to zakończenie i zacząć odbudowywać jakby siebie na nowo. Nie chodzi tutaj o jakieś konkretne działanie, ale o taką wewnętrzne uznanie pewnej prawdy, jak bardzo coś Was zraniło. Królowa monet przypomina tutaj, że musicie zatroszczyć się przede wszystkim o siebie, o swoje emocje, nawet jeżeli oznaczałoby to postawienie pewnych granic, czy też wycofanie się z jakiejś relacji, no i skupienie się na tym, co jest realne i potrzebne dla Was na ten moment. I jaka jest rada dla Was na ten miesiąc? Rada dla Was. I mamy pazia denarów. W kontekście tych trudnych kart, które tutaj wyszły na Waszym wyzwaniu, karta ta może mówić, paź denarów może mówić o tym, że należałoby się skoncentrować na nowym, praktycznym początku. To nie będzie czas na wielkie emocje, ale na takie małe kroki ku odbudowie czegoś. Paź monet to uczeń, który nie boi się zaczynać od zera, ale robi to z dużą ciekawością, otwartością i chęcią rozwoju. Może to oznaczać, że warto byłoby się skupić na czymś konkretnym, co daje stabilność, a więc praca, zdrowie, czy też rozwój osobisty. Zrobić pewien plan prosty, coś, co może pomoże Wam jakby poczuć grunt pod nogami, no i podejmować małe, pewne konstruktywne działania, na przykład zapisać się na jakiś kurs, powrócić do pewnej rutyny, zadbać o swoje finanse, czy nauczyć się czegoś nowego. No i warto też nie oczekiwać na szybkie rezultaty, ale być cierpliwym, bo liczy się jakby ten proces, a nie tempo, w jakim to się odbywa. Więc tutaj radą jest, żeby zacząć przede wszystkim od podstaw, uziemić się, inwestować w siebie krok po kroku, bo każde jakby działanie, choćby najmniejsze, jest jakby tą cegiełką pod przyszłą stabilność. To wszystko, co mam dla Was, drogie bliźnięta. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.